Nazywam się Zwierz Krzysztof, prowadzimy gospodarstwo w powiecie krasnostawskim, województwo lubelskie, razem z rodziną, z dziećmi, szwagrem, siostrą. Takie rodzinne, nieduże gospodarstwo, sto piętnaście hektarów. U nas jest trochę jest specyfika pól. Jeszcze na dodatek jest tak, że dużo pól się właśnie kończy lasami, drzewami. Masz z górki, masz słupy. W godzinę spokojnie te średnio wtedy wychodziło ponad piętnaście ton. Ojciec kupił Bizona, później y, kupiliśmy Dominatora sto osiemnastkę, y, no teraz jest Evion czterysta trzydzieści. Tutaj jest to tyle dobrego, że ta, ten kombajn jest tak stworzony, że jak ktoś chce używać tylko komputera, może korzystać z niego i nie ma problemu. A jak jest y, możliwość, że y, ktoś woli gdzieś tam jakimś guzikiem y, regulować, to wszystko nie ma, też właśnie nie ma problemu. Y, wszystko jest pod ręką, a ten jest dość mały, dość zwrotny i uważam, że to jest je, dobre rozwiązanie na takie nieduże gospodarstwo, nieduże kawałki. Co się tyczy wygody, to kabina. Siądziesz na fotelu, nogi możesz wyprostować. Jak masz chociaż tą chwilę wytchnienia, jak tam czy sypiesz, czy czekasz na odwóz, no to możesz swobodnie, że tak powiem, się rozprostować. Nie musisz wysiadać z kombajna, żeby, żeby nogi wyciągnąć. Dość cicho, nie kurzy się, szczelny. Za głową jest szyba, która dzieli mnie od zbiornika ziarna. Bardzo pomaga, bardzo pomaga w wydajności i w jakości ziarna. pięćset Vario. Tym jest idealnie, mieszczę się. Na dodatek ten system Vario, całe to rozwiązanie jest, to jest zarąbista rzecz. Można w ciągu jednego dnia kosić kilkanaście upraw. Chwila, moment i kosisz rzepak, dosłownie parę minut. Przejeżdżasz do, do drugiego pola i kosisz pszenicę. Jak się uważa, że pszenica się nie nadaje, jedziesz z powrotem w rzepak. Schowasz, sunie, podjeżdżasz, odkładasz. Najbliższym dealerem dla mnie jest właśnie firma ROLTEX w Krasnymstawie. Dzięki temu mam właśnie blisko do serwisu. Współpraca, jak trzeba, to ktoś i tam poczeka po, po godzinach też i ogarniemy temat czy jakiejś dokumentacji, czy jakichś tam innych załatwień.